Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj wam opowiem, jak ja wykonałem Bell Grazing na moim pastwisku, jak on się tam prezentuje i ogólnie. Więc zacznijmy od tego, że to był nieużytek koszona trawą, no i koszona kosiarką trawa, a ja tutaj sobie wypasłem kozy, odgrodziłem na zimę, poroztrząsałem słomę, grubą warstwę, kozy, które poprzejadały. Na wiosnę wsiałem, trochę samo wyrosło. No i co moja cała metoda, trochę też karmiłem tutaj na przykład sianem, ale wystarczy już, że dacie słomę, od razu widać efekty tego. Tu widać, że było chodzone więcej, a tam mniej. I tak właśnie wyglądała u mnie metoda Bell Grazing. Oczywiście to jest zimowy wypas zwierząt na pastwisku, karmi-, skarmianie ich słomą i sianem. I jeszcze teraz się prze-, y, przemieszczę na pole. W, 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 w tym roku pierwsza raz uprawa bezorkowa, więc przenieśmy się tam już teraz. A więc jestem już na łące i przy okazji polu. Na samym początku chciałbym pozdrowić bardzo serdecznie pana Tomka i jego całą rodzinę z kanału Lubuskie Angusowo, dzięki któremu posiadam swoją wiedzę głównie, lecz korzystam jeszcze z innych źródeł, aby się edukować. I mogę powiedzieć, co tutaj było robione. Na zimę to było zasiane żyto. Potem następnie y, było żyto nawożone nawozami. Oczywiście, bo bez tego nic nie, by nie urośnie. Choć dało, dałoby się też bez nawozów, ale byłoby liż gorsze. To idzie na paszę. I po tym było skoszone rotacyjną, zebrane i potem wwieziony obornik, stalerzowane. Widać trochę coś się tak poobracało z bryłami, ale i tak jest dobrze. I w to potem została zasiana kukurydza. Widać tam są żurawie chyba, czy coś takiego, znaczy wy nie widzicie, ale ja widzę. No i ta, ta oto metoda uprawy bezorkowej to jest pierwszy rok, udało mi się, bo przekonać do tatę do tego, bo ja jeszcze nie jestem właścicielem gospodarstwa. Nie wiem w ogóle, bo wiatr wieje, czy mnie dobrze słychać. I no, kukurydza była wsiana, mam nadzieję, że dobrze wyrośnie ładnie.
I co tu jeszcze można dodać? No, obornik był ładnie nawieziony. Trzy żurawie tam są, można je zauważyć. I teraz jeszcze zmierzam do kanału, ponieważ tam zrobiłem zaporę wodną, aby więcej wody zatrzymywa- zatrzymać u siebie. Tutaj jeszcze obok jest zasiany owies, którego też zobaczymy, ale idę tutaj przez pole, bo no, tutaj się najwygodniej idzie. O, widać mnie w cieniu. No, można jeszcze coś tam powiedzieć o Bell Grazing. Tam bydło, znaczy najlepiej to z bydłem, choć u mnie, w moim przypadku z kozami też jest dobrze. Może nie do końca one mieszają to, ale wyjedzą same trochę, pozałatwiają się. I ja też jeszcze w pierwszym roku to też najpierw nawiozłem trochę obornikiem, tam poroztrząsałem, żeby, wiecie, na pewno było dobrze. I, i my, tak, teraz zmiana tematu. Z powrotem tutaj było żyto. Za rok przed kukurydzą będzie w tym roku jeszcze siana, bo to idzie potem na kiszonkę dla bydła. Mieszanka gorzowska. Tam jest życica koniczna i inkantar, coś takiego. Taka czerwona. I jeszcze jedno, jedno w skład zapomniałem teraz, ale wiatr wieje, mam nadzieję, że jest dobrze słychać. Zmierzamy już do kanału. Oczywiście talerzówkę nie mamy, mamy taką starą, ale planujemy kupić nową, może kupimy lepszą. O, jeszcze pod kukurydzę polewany nawóz, mocznik bodajże. Kukurydza siana w, w środę, dzisiaj jest niedziela. Wtorek. No, zmierzam do tej zapory, żeby wam pokazać. Było to pole więc już nie idzie. I kukurydza była siana, Deszcz. Potem wściekliśmy, że wilgotną ziemię było siane. O, teraz trochę zejdę niżej. Widać, że woda jest jakaś tam, może wy nie widzicie dobrze, ale ja widzę. Teraz wam pokażę na tym. Bo tu rosną jeżyny i tak. Tu jest owies. Jest trochę perzu, ale nie jest najgorszy. Tak można powiedzieć. Tutaj za granicą jest sąsiada pola. To już sobie odbiegałem od tematu teraz. Nie wiem, czy będziecie dobrze widzieli. Zejdę trochę. No różnica w tym jest około dziesięć, może nawet z piętnaście. Około dwudziestu centym, centymetrów. No to jest już trochę. Jeśli ten kanał jest bardzo głęboki, to i tak dobrze, chociaż tyle mi się udało zatrzymać na jakiś czas wody. Woda leciutko się siączy, ale nie chciałem, żeby zupełnie została. Tu jest owies. I w tym roku większość było siane przez kogoś, dwie różne osoby. To, co było siane, zostało posiane w bardzo chusteczkowy sposób. Kanał jest też nie najgorszy, choć też mogłoby być lepiej. I tą uprawę bezorkową jeszcze się tak zaatakuje, ale tu jest pole testowe, w którym nie będzie nie będzie orane. Jedynie co to talerzówka Gruber. To do dyspozycji jest. Przejdę teraz już na łąkę. Łąka bardzo sucho tutaj rosła. Teraz trochę po deszczach, trochę w ogóle dostała nawóz i rosło się trochę właściwie lepiej. Ale też nie jest rewelacyjnie, bo jest tak maksymalnie po kolana. I kukurydzę siejemy co roku. Na innym kawałku. O, tutaj też jest dużo wody. Na całej długości zatrzymało ładnie. Jeszcze zobaczymy. O, akurat tutaj trawa przy kanale jest jeszcze większa, bo najwięcej wody stąd tutaj. O, tu jest rozgałęzienie. I no woda się nawet tu utrzymuje. Nawet nie przy naszych polach, ale... O, przepraszam.
Tutaj też idzie kanał, lecz tu jest bardzo małe prawdopodobieństwo, że była woda, bo ten kanał jest zarośnięty, w ogóle taki nie do użytku. No i tu jest trawa taka za kostkę po kolano w niektórych miejscach jest dużo takich fajnych liści, choć tu nie ma dużej różnorodności w trawie, bo to są ten, dzisiaj byłem, też widziałem łąki z lepszą bioróżnorodnością. No i tu jest las, kawałek nawet lasu jest naszego. Tutaj za lasem jest druga łąka, nasza, półdzierżawimy, więc tam trawa jest lepsza trochę. Tutaj na bazie tych przymr-, były przymrozki, to jeden trochę tak zniszczyło. No ale trawa jest po kolana przeciętnej osoby, nawet czasami większa. Ja jestem dość wysoki, więc u mnie tak sięga prawie po kolana. Też nie jest najgorzej. Idę tak tutaj, nie wiem, czy ktoś jeszcze ogląda, ale tych, co oglądałem, to pozdrawiam. Napiszcie w komentarzu hashtag niezaorani. Jest to grupa na Facebooku również i w opisie daję link, jeszcze raz przypomnę, bo nie wiem, czy mówiłem, link do kanału Lubuskie Angusowo i do Facebooku, do grupy na Facebooku nie dam, ale to tylko mogę powiedzieć. No, tutaj jest dużo tych liści. W okolicach też jest kilka sarn dużo. Również jeszcze, może to już widzieliście na odcinkach albo jakimś innym. Mam zbudowany chicken tractor. O, tu jest taka niby polana, niby coś takiego. I no. Fajny taki zakątek, cicho, spokojnie. I w okolicach jest około dziesięć do piętnastu saren, więc na taki malutki las na pewno się powinno spotkać jakąś. I odcinek się tyle przedłużył, patrzę, jeszcze to już chyba będzie byłoby na tyle w tym odcinku. Ja nie pokazałem zbytnio struktury gleby w Bell Grazing, ale Bardzo dobrze to jest widoczne na kanale pana Tomka, więc odsyłam go do, waszego, do jego kanału was. I to będzie na tyle w tym odcinku. Możecie zostawić subskrypcję, a to bardzo mnie motywuje. Łapkę w górę dla lepszych zasięgów filmiku, aby więcej osób mogło go zobaczyć, oraz komentarz z hashtagiem niezaorani. I to będzie na tyle. Do następnego odcinka i cześć!